Siemanko, a dziś o Asus eee P C, ale z nietypowym systemem. Bardziej to nie o tym komputerze to będzie, czyli o takim oto komputerze. O, jak, jak to komputer, ale nie będzie to o nim film, a o systemie, który na nim jest zainstalowany. Więc podepnę sobie ten komputer, pozwolę go sobie podpiąć do y, tutaj o, do ładowania, a raczej do prądu, bo on nie ma baterii. I tak, dziś o tym komputerze. A jak już mówiłem raczej o jego systemie, wielokrotnie widzieliście, yy, wielokrotnie widzieliście yy, ten komputer na kanale. Yy, zresztą wrzucę wam tutaj fragmenty jakichś yy, starych filmów. Um, wrzucę wam tutaj fragmenty jakichś starych filmów, a tymczasem yy, sobie po prostu przejdźmy do włączenia tego komputera i zaraz w przyszłym tempie będzie uruchamianie tego komputera, bo się nie będzie on szybko uruchamiał. A więc ja się na chwilę mm, e, uciszę, a wy sobie zaczniecie oglądać piękne uruchamianie tegoż komputera. W ogóle to bardzo komicznie wygląda, ten BIOS i następny boot up, yy, bootloader. A więc tak, jak było widać, niekoniecznie było słychać, chociaż tego nie wiem. Mm, komputer się uruchomił i widzimy już tutaj, iż jest to Windows jedenaście. Jest to Windows jedenaście Education Edition. I tutaj sobie poczekamy, aż komputer nam się uruchomi. Ja teraz sobie na chwileczkę dam do góry, byście nie byli w stanie zobaczyć mojego hasła, bo to najprawdopodobniej jest to, to takie hasło. O tak, chyba tak. I teraz y, widzimy, jak się uruchamia ten piękny system. Tutaj sobie musimy zacząć ruszać kursorem, by on sobie tutaj się pojawił. Y, I czekamy na załadowanie się paska zadań. Jednak już widzicie, że to coś nie gra, bo jak sobie wejdziecie na, mm, na specyfikację Asusa eee P C y, y, tysiąc pięć P X, to zobaczycie, że ten komputer ma jeden gigabajt RAMu, który tutaj jest, dysk H D D dwieście pięćdziesiąt sześć giga, jak widzimy, już się nam załadowały ikonki na pasku zadań. I yy, mm, jeden gigabajt RAMu, jak już mówiłem, Atom jeden przecinek sześć gigaherca, tutaj sobie na przykład zobaczycie. O, jak widzicie, Intel Atom Inside. Yy, zaraz to pokażę bardziej yy, jaśniej na kamerze.
Hmm, lecz na razie... Lecz na razie widzimy, że nam się załadowały y, ikonki, ja tutaj sobie pozwolę kliknąć. Tak samo y, przycisk Windows na klawiaturze działa. I jak widzimy, po chwili nam się załadowało menu start. To w ogóle mega słabo działa, ale działa. To warto powiedzieć. I działa tutaj na przykład... I działa, to jest, działa tutaj internet. Ale na dobry początek sobie wejdźmy w ustawienia. Tutaj użyłem skrótu klawiszowego Windows I. E, więc... Więc zaraz nam się powinny zacząć uruchamiać ustawienia, tylko jak mówiłem, to strasznie tutaj muli. O, jak widzicie, no. Jak widzicie, się nam uruchamiają te ustawienia. Nie wiem, czy ten filmik będzie shortem, czy nie. Nie wiem, jak to długo wyjdzie, nie wiem, za co to YouTube weźmie, tak czy siak. Yy, filmik, filmik nie będzie jakiś krótki, znaczy nie będzie jakiś długi, chciałem powiedzieć. Jak widzimy, go nie aktywowałem, bo ten system tutaj jest do odinstalowania. Pewnie tutaj wrzucę Antixa, spokojnie nie będzie żadnego filmu z jego instalacji, no <laughs> chyba, że mi powiecie, aby był, ale to nie wiem kiedy, nie, nie jest pewne, że nawet jak napiszecie, to po prostu nie gwarantuję. Przejdźmy już tutaj do na przykład, ja tutaj też touchpad w ogóle działa, automatycznie drivery się zainstalowały, tylko że teraz sobie wejdziemy w About. Chciałem tylko powiedzieć, że komputer bezproblemowo chapnął, zdaje mi się. Yy, może powiększę to w ogóle, bo nic nie widzicie kompletnie. I ustawię tą kamerę yy, dość poprawnie. Dość poprawnie myślę, żeby było tak to ustawić. I teraz sobie tylko nie przybliżać, tylko oddalić. Ok. Myślę, że teraz widzicie dobrze, chociaż tutaj sobie jeszcze przybliżymy na momencik. Um, przepraszam, że tak czasem tą kamerą, ale, yy, ale po prostu statyw. Jak widzimy, mamy tutaj yy, nazwa to tutaj i takiej zaraz nie będzie, bo ten komputer yy, będzie miał przeinstalowany system. Mamy tutaj Intel Atom N czterysta pięćdziesiąt jeden, sześć gigaherca. No, sześćdziesiąt sześć, ale mało ważne. RAM jeden gigabajt. Ym, to jak będę mógł, to sobie te dwa rzeczy y, zabloruję. Y, system operacyjny jest sześćdziesięcioczterobitowy. Nie względny. Y, już samo to, że jest sześćdziesięcioczterobitowy, trochę go dociąża. Y, Windows to wersję, tutaj macie. Y, o tak. Y, macie tutaj wersję. Sobie też niektóre rzeczy zabluruję. Mm. Tak czy siak mamy tutaj mm, Windowsa dwadzieścia dwa H dwa, mm, Windowsa jedenaście Education Edition N. Dlaczego N? No bo po prostu będzie jak najmniej y, zajmował. Może to sobie tutaj y, bardziej A nie mam tego czegoś. Nie mam tego czegoś, więc po prostu sobie pozwolę wziąć jakąś, nie wiem, kredkę. To jest kredka? E, chyba tak, to jest kredka. Tak czy siak nie ma to dla nas żadnego kompletnie znaczenia. Mamy tutaj Education Edition N. I dlaczego to N? Ano dlatego, że po prostu, yy, że po prostu to N powoduje, że nie, nie mamy tutaj jakichś domyślnych aplikacji Windowsa, że chodzi nam o jakiś Windows Media Player i tak dalej, chociaż nie wiem, czy nie ma. Eee, Media, Media Player to powinno w stu procentach nam wystarczać. Um, jak widzimy, nam wyszukuje na dysku. Ale to dlatego, że po prostu ten Windows będzie się krócej instalować. Aha, i jeszcze jedno. Ile ten Windows się instalował? Godzinę. Tak, ponad, ba, ba, co ja gadam, godzinę. Na pewno półtorej, a i tak to chyba były jakieś trzy cztery godziny instalacji. Coś tam wyszukało? Nic. Media. Medi. A, tak, media poproszę. Aha, w ogóle wy tego nie widzicie. A. Jestem bardzo mądry. No, mamy tutaj tylko V S Media Player, który sam doinstalowałem, a tak to, to jak widzimy, nie ma tutaj Windows Media Player. E, e, a to dlatego, że właśnie mamy tą wersję N Windowsa. E, sobie w ogóle wejdziemy tutaj w przeglądarkę internetową. E, w przeglądarkę internetową i zobaczymy, że na tym komputerze działa internet. To wam zdradzę od razu, bo tutaj nie ma co. Um, jest nawet w ogóle ja mam chyba mały pomysł, dlaczego to tak beznadziejnie. Um, a no pewnie dlatego, że nie mamy tutaj oświetlenia, ale nie, i tak jest słabo, przynajmniej na ekraniku. W ogóle sami widzieliście, jak długo się łączył ten SeaMonkey. Tutaj akurat wam daję możliwość, znaczy w ogóle daję, ja wam tego nie muszę dawać, wy zawsze macie taką możliwość, po prostu przewinięcie tego filmu do momentu, kiedy się to już odpali. Mamy tutaj stronę startową. Wejdźmy na coś bardziej obciążającego, czy nie wiem, tam stronę y, Apple kropka com bodajże. Tak. Apple kropka com, mam nadzieję, że to poprawny adres. Jeszcze sobie wejdziemy na stronę Piteusza. Yy, to za chwileczkę. Za chwileczkę, ale jak widzicie, to dużo na, długo nam ładuje ta strona, po prostu długo się ładuje, to się jeszcze nie załadowało. Ale jak widzimy, mamy tutaj jakiś tam iPad, co to tam jest. Co tam jest, nie wiem, mam to szczerze mówiąc gdzieś. Nie obchodzi mi się na jakiś nowy iPad, ale, ale jak widać nam chodzi jakaś ta strona. Nie chodzi ona jakoś komfortowo, ale, ale, ale chodzi, działa ta strona. Możemy sobie zamknąć ten komunikat jakiś.
No, możemy. Więc to nam działa dobrze. Jeszcze jedno, bo zadziałały poprawnie sterowniki graficzne, dzięki czemu mamy tutaj większą rozdzielczość, a nie pasek na pół ekranu. Jest to rozciągnięta trochę rozdzielczość, jak możecie zauważyć, to dlatego, że po prostu sobie w ustawieniach zmieniłem ją na jak najwyższą, a nie tą rekomendowaną. A więc tak, sobie jeszcze zrobimy krótki test, jak mm, szybko nam się y, uruchomi y, Pitesz, Pitesz napisałem, Pite, uż. Ym, y, jak szybko nam się ym, uruchomi y, strona internetowa Piteusza. No, jak się można było spodziewać, y, bardzo szybko się nam ta strona uruchomiła. Yy, nie wiem, możemy sobie wejść tutaj na, nie wiem, stary mm, komputer forum lub na może lepszym tutaj pokazanie możliwości komputera będzie BitView, bo YouTube to nie ma co, nie ma co w ogóle próbować tego, ale BitView działa, no, znaczy działa, nie wiem, działa, mi się wydaje, mi się wydaje, że działa ten BitView. Spróbujmy sobie jakiś film, tutaj mam jakiegoś Power Macintosha, więc sobie spróbujmy to uruchomić. Nie wiem, co to jest za film, ale sobie go możemy uruchomić, bo czemu by nie. Dajmy mu chwilę, aby się załadowało. Ehm, tak czy siak, jak widzimy, system się zainstalował i teraz możecie mieć do mnie pretensje, jak wy to, jak ty to zrobiłeś, że w ogóle to nie może być tak, że to nie, nie wiem, pewnie to coś wkleiłeś czy coś i to nieprawda, że ten Windows działa. No prawda, bo po prostu jak sobie robicie pendrive Rufusa, ja to zauważyłem, jak sobie na normalny komputer wypalałem pendrive z Windows jedenaście. Wypalałem pendrive. Nie wiem, czy tak się da powiedzieć, tak czy siak. Zauważyłem to wtedy, jak sobie tego pendrive'a bootowalnego robiłem. Mm. I... I, i po prostu... I po prostu w Rufusie, jak sobie wy... Zacznie, za, po, powiedzcie, po, powiedzmy, że wypalacie pendrive yy, z Windows jedenaście, to wam tam wyskakuje okienko yy, po kliknięciu kontynuowania. Yy, czy chcemy sobie usunąć na przykład blokadę procesora, ramu, yy, tego miejsca na dysku, czyli sześćdziesiąt giga minimalnie jest, a tak naprawdę Windows mniej zajmuje. Yy, I tego typu innych rzeczy, typu nawet ten moduł T P M dwa zero, yy, czy tam Secure Boot. Możemy sobie to zdjąć i Windows nam się bez problemu zainstaluje. Tak samo można to zrobić w rejestrze, jednak to jest według mnie najprostsza i jedna, która mi się udała yy, yy, ta yy, opcja. I tutaj widzimy BitView is currently unstable and being uh, fixed. Give us a few hours to handle all the bugs. Mm. I teraz, yy, teraz sobie to sprawdzimy zaraz. Na, na końcu filmu wam powiem po prostu, po prostu czarnym ekranem z napisem, Yy, czy, mm, czy to jest prawda? Mm, I czy to tylko ze względu na ten komputer, czy tam przeglądarkę. Yy, aha, jeszcze jedno. Nie będę tutaj pokazywał, jak Edge działa, ale działa tragicznie. Yy, I to tyle z tego krótkiego wideo. Właściwie nie ma co wam tutaj pokazywać. Dźwięk działa, wszystko działa. Wi-Fi też działa, jak yy, możecie zauważyć. Yy, więc yy, no, więc tak. W ogóle pasek zadań, nie widać paska zadań. To tragedia. O, więc tak, to jest Windows jedenaście na tak słabym, beznadziejnym komputerze. Znaczy beznadziejnym to nie wiadomo, ale... Znaczy beznadziejnym to mi nie powiedział, raczej tak powiedzmy. Że nie powiedział, iż jest to beznadziejny. O, laptop ma swoje zastosowania, ale w dzisiejszych czasach już raczej średnio z nimi. Aczkolwiek działa ten komputer, więc, więc nie możemy tutaj jakby mieć zbyt wiele do tego, do, do zarzutu dla tego komputera. Tak czy siak, tak czy siak go sobie teraz wyłączę. W ogóle ma pewne problemy z wyświetleniem tego menu. Tego w ogóle to jest jakby teraz to w ogóle i tak nic nie daje, to że tak robię, bo widzicie ty moją rękę, o piękna ręka i kredkę, że trzymam tą kredkę. Tak czy siak to niezbyt chce działać. O, kliknąłem, najlepiej z tym kliknąć tutaj, o, tym, w sumie widzicie, tym, tym, o, tutaj będzie widać, o, tutaj, tym czymś, o. Tym po prostu klawiszami touchpada, ja sobie go tutaj wyłączę, jednakże i, te, i, to, i to działa, nie? To zadziałało. Znaczy, błagam, to ja do was gadam, no, znaczy tak, ale chodzi o to, że, że ten komputer się wyłącza poprawnie, bo zmasło na przykład, testowałem to na I B M-ie, nie na I B M-ie, Boże, bo ja słyszę zeszedłem do tego, że I B M to ThinkPad, znaczy ThinkPad to I B M, a hmm, chodzi mi o Lenovo ThinkPad, tam jakiś już nowszy, znaczy stary, ale nowszy, nowy. I działa to bardzo dobrze, podam ten y, system. Pewnie go na S S D-ku, ale, ale sam komputer nie, nie miał tego T P M dwa zero. Miał tam ponad, miał tam RAM i ten dysk, ale jasne, że po prostu tego T P M dwa zero i tego Secure Boota nie miał. Tutaj też to działa, ale do niczego, no jeden gigabajt RAMu to jak na Windowsa dziesięć jest nic, a tutaj to jeszcze gorzej. Zintegrowany układ graficzny Atoma też nie jest to nic yy, dobrego, ale jak widzicie, się wyłączy nam komputer i to było tyle z tego yy, krótkiego odcinka, mam nadzieję, że taki wyszedł. I oto ten mały komputerek dał radę z Windowsem jedenaście. BIOS.